Tak jak się zgodziliśmy, myślę, że przekażę teraz mikrofon Adamowi. Bardzo proszę.
Work? No. Push. Does it work? Okay, thank you. Well,
Działa, tak? Dziękuję bardzo. Będę starał się być zwięzły. Natomiast będę teraz mówił może na początek od tytułu naszej konferencji, czyli są to prawne ramy pamięci, sprawiedliwość tranzycyjna w Europie Środkowo-Wschodniej, więc może będę mówić o relacjach między prawem a pamięcią, ale też o sprawiedliwości tranzycyjnej. Być może stosowanie sprawiedliwości tranzycyjnej też się pojawi w Europie Centralnej, też się pojawi w moim wystąpieniu, a potem zakończę pewnymi uwagami. Przypomina mi się taki stary żart. Istvan tutaj pchnął mnie w tym kierunku. Mówił on o rewolucji francuskiej. Teraz jesteśmy prawie 25 lat od początku tego przełomu, tych wszystkich zmian, od 89 roku, więc już w przyszłym roku będzie 25-lecie. Jest to może czas na oceny. Jest taki żart, że jeden z francuskich dziennikarzy zapytał o ocenę rewolucji francuskiej. Odpowiedź po 200 latach brzmiała, no za wcześnie, żeby to ocenić. To teraz po 25 latach na pewno jest za wcześnie, żeby to ocenić, ale jesteśmy niecierpliwi i jakiejś oceny potrzebujemy. Po pierwsze, prawo i pamięć oznacza to, no trochę nam to wygląda, że na tej konferencji był taki nacisk na pozytywne elementy zaangażowania prawa, ja to tak widzę, zaangażowania prawa w radzenie sobie z przeszłością, w rozrachunki z przeszłością albo z narracją historyczną. Ja nie jestem do końca przekonany. Podczas ostatniej sesji Jiří też mówił tutaj, no nikt nie jest doskonały, <laughs> mówił tutaj o tym, że to jest bardzo złe, jeżeli prawo jest zaangażowane w tworzenie narracji. No to prawda, ale przez cały czas prawo jest zaangażowane w mówienie nam, czego nie powinniśmy zawierać w narracji. To nie jest sposób pozytywny. Prawo nam to mówi w sposób negatywny, czego mamy nie robić. I ocena 25 lat, obserwowanie tych wydarzeń po 25 latach od przełomu, no cóż, jak to obserwuję, to widzę kolonizację pamięci przez prawo. Oznacza to, że prawo staje się coraz bardziej przeniknięte albo też przenika wszelkie instytucje prawne. I w tym momencie wydaje mi się to, że to nie jest taki do końca dobry proces, ponieważ w pewnym sensie on blokuje procesy społeczne i w pewnym momencie może dojść do eksplozji.
I spróbuję Państwu coś powiedzieć, może już nie będę teraz używał anegdot, może to będzie tylko taka uwaga. Taki obrazek, który chcę Państwu pokazać, potencjalnych relacji pomiędzy prawem, które jakoś tam rozlicza się z przeszłością. Z moralnego punktu widzenia to jest kwestia ofiar, tak? Więc nierozliczenie się z przeszłością jest obraźliwe dla ofiar lub ich rodzin. I radzenie sobie w sensie patologicznym, rozliczanie się takie patologiczne też jest obraźliwe dla ofiar. Ale sprawiedliwość tranzycyjna moim zdaniem w dużym stopniu jest powiązana z takim elementem manipulacji, świadomej manipulacji ze strony elit politycznych, które w większości manipulują w pewnym sensie ofiarami, nie sprawcami. Generalnie na takich konferencjach, na tej konferencji to było oczywiste, że były dwa różne rodzaje podejścia. Z jednej strony instytucje prawne skupiają się na ofiarach, rekompensata. Z drugiej strony mamy sprawców. Czego tutaj brakuje na tym obrazku? Brakuje tutaj tak naprawdę największej grupy, czyli beneficjentów. Beneficjentów działania dawnego reżimu. Czy jest wola polityczna, żeby sobie radzić z tym problemem? Niekoniecznie. Jak w maju na przykład tego roku Wojciech Sadurski zorganizował warsztaty w Myanmar, w Rangunie, i te warsztaty dotyczyły dosłownie tego, takie warsztaty dla parlamentarzystów, ludzi opozycji, jak przygotowywać dokumenty prawne i też pewna część dotyczyła takich podstawowych strategii sprawiedliwości społecznej. Nie było kompletnie żadnego zainteresowania w sprawiedliwości tranzycyjnej z punktu Aung Suu Kyi, czyli lidera opozycji, liderki opozycji. Było zainteresowanie rozliczania się z przeszłością, ale to pochodziło tylko od etnicznych mniejszości, które potwornie wycierpiały w poprzednim okresie, kiedy większość tego po prostu nie chciała. Ja z nią rozmawiałam i ona mi powiedziała, ja nie chcę teraz sprawić, żeby generał stanął przed sądem, ja go chcę odesłać do baraków. Politycznie to jest poprawne, ale próbuję tutaj powiedzieć, że wcześniej lub później to zostanie przełożone na jakiś dokument prawny i tam rozliczenia z przeszłością, czyli wprowadzenie sprawiedliwości, stanie się w pewnym sensie kwestią drugorzędną w całym tym procesie. Czy to jest dobrze, czy to jest źle, ja tego nie wiem. Naprawdę trudno jest to ocenić, ale mam wrażenie, że moglibyśmy tutaj stwierdzić, że wszystkie te problemy radzenia sobie z przeszłością powinny być traktowane nie w taki sposób, że wprowadzamy jakąś równowagę moralną, wprowadzamy sprawiedliwość moralną. Jeden z bardzo znanych socjologów, Mark Galanter, napisał, że kiedy nie szukamy zdrowia w szpitalu, tak i nie szukamy sprawiedliwości w sądzie. Sprawiedliwość istnieje gdzieś indziej, poza sądem, poza systemem sądownictwa, więc to, co się dzieje w sądach, no to nie jest sprawiedliwość, to jest taki prawny rodzaj sprawiedliwości, a nie sprawiedliwość jako taka. Więc sprawiedliwość tranzycyjna, punkt drugi. Mam wrażenie, że chciałbym zadać takie pytanie, może będzie jakaś dyskusja, czy możemy w sensie uprawnionym uznać tej koncepcji, uznać, że ta koncepcja sprawiedliwości tranzycyjnej może być zastosowana w Europie Środkowo-Wschodniej. Pewnie Lawinia powie, tak, możemy, no dobrze, zobaczymy, tak? Ja tak założyłem, Lawinio. Ale chciałbym odegrać rolę adwokata diabła, że może jest takie pytanie, po pierwsze, cóż, nie ma takiej dyscypliny ani spójnego obszaru badań, który by się nazywał sprawiedliwość tranzycyjna. Są różne instrumenty, instytucje, strategie i one wszystkie razem się nazywają sprawiedliwością tranzycyjną. To, co jest bardzo ciekawe, że w tej części regionu, w takim dyskursie popularnym nie używa się określenia sprawiedliwość tranzycyjna. Mówi się o jakichś innych rzeczach, że na przykład, nie wiem, sprawiedliwość historyczna, ale nie mówi się sprawiedliwość tranzycyjna, więc może kilka pytań. Skąd wzięliśmy tą nazwę sprawiedliwość tranzycyjna? To się pewnie jakoś tam wiąże z globalizacją, z upadkiem komunizmu, właśnie z tym. Co oznacza, że mamy koniec tego świata spolaryzowanego, gdzie z jednej strony mamy państwo, które ma wystarczającą moc, aby kontrolować siły społeczne, ale też były ciśnienia z zewnątrz, presja z zewnątrz, aby coś zrobić, aby doprowadzić do zmian. I kwestia, albo ta kluczowa kwestia, sedno tranzycyjnej sprawiedliwości polega na zaprojektowaniu instytucji, na stworzeniu nowych instytucji. Oczywiście na tych wszystkich konferencjach mówimy o sprawiedliwości tranzycyjnej, większość referatu będzie dotyczyła Komisji Prawdy. Ach, powiedzmy sobie, że jest to quasi-court, quasi-sąd. No dobrze, dlaczego? Bo to jest taki sobie wynalazek, może ja się mylę, ale w tej części świata tutaj rozmawialiśmy z naszymi kolegami z Czechosłowacji jeszcze. Ja tutaj na początku się pomyliłem, ale to po prostu wymyśliliśmy wspólnie w tej części świata lustrację. To jest jedyny ciekawy wynalazek w tej części świata. Jedyna komisja prawdy w tym regionie to była komisja z Bundestagu, która prowadziła dochodzenia dotyczące karalnych działań w Niemczech Wschodnich. Nie było innej komisji prawdy i tak naprawdę nie było potrzeby innych komisji prawdy, więc jaka jest tutaj struktura myślenia tutaj w tym regionie o rozrachunkach z przeszłością? Najpierw mam takie wrażenie, że zacznijmy od dekomunizacji, to jest punkt numer 1. Ale w obrębie dekomunizacji mógłbym podkreślić, że mamy tam problem retrybutywnej sprawiedliwości, a potem jest kwestia rehabilitacji, rekompensat dla ofiar. Mamy też problem, trudny problem zwrotu mienia. To nie jest prywatyzacja mienia. Ja bym tutaj to podkreślił, ale jest też coś jeszcze pewnie ważniejszego z punktu socjologicznego, moralnego, prawnego punktu widzenia, co w pewnym sensie gdzieś tam zniknęło nam sprzed oczu. Ciągłość prawna między starym a nowym reżimem. To gdzieś tam tak nie wynikało z naszych debat. Kiedy mówimy o sprawiedliwości tranzycyjnej, to trzeba koniecznie przyjrzeć się i przeanalizować ciągłość. Z mojego punktu widzenia wygląda to tak. Jeśli mówimy o rozliczeniu się z przeszłością w tym regionie, mamy tutaj coś, co chcę powiązać z konstytuującym procesem tworzenia nowej polityki, co wydaje mi się koniecznym warunkiem wstępnym dla stworzenia nowego ustroju, nowego systemu politycznego. Oczywiście musimy najpierw zakończyć przeszłość, oderwać się od przeszłości. Jeżeli to zrobimy, musimy założyć podstawy normatywne dla nowego ustroju politycznego. I ta szeroka koncepcja sprawiedliwości tranzycyjnej albo też rozrachunków z przeszłością, wydaje mi się, nie funkcjonuje w takim dyskursie, który mamy teraz w Europie Środkowej. I więc czym jest ta sprawiedliwość tranzycyjna? W dużym stopniu wszędzie to jest po prostu zastąpienie pewnych działań za pomocą działań quasi-sądowniczych. Taki typowy przykład tutaj widzimy na przykład w Afryce, ponieważ to były takie instytucje, które działały jak sądy, ale nie do końca sądami były. Jaka była ich funkcja? Chodziło o stłamszenie działań politycznych, ponieważ w pewnym sensie chodziło o demobilizację ludzi, tak możemy to ująć. Mówiłem, że jestem adwokatem diabła, więc chcę tutaj powiedzieć, że być może musimy się poważnie zastanowić, że ta sprawiedliwość tranzycyjna i dyskurs jej dotyczący jest antydemokratyczny. Oczywiście tutaj zadaję pytanie, kończę znakiem zapytania. Dziękuję.
Okay, yeah.
Doskonale. Dziękuję, Adam. Dziękuję. Krótka uwaga ze strony Istwana, zanim porwie się z miejsca i odjedzie. Dwie krótkie uwagi z mojej strony.
Of transitional justice is not just an intellectual interest.
Kwestia sprawiedliwości tranzycyjnej to nie tylko kwestia będąca przedmiotem zainteresowań intelektualnych.
We know that the International Center of Transitional Justice is really a huge international organization with a very, very high budget, and only part of the budget comes from foundations.
Międzynarodowe Centrum Sprawiedliwości Tranzycyjnej to olbrzymia organizacja z dużym budżetem, a tylko niewielka część budżetu pochodzi z fundacji.
You earn some of the money. You can hire experts.
Część z tego budżetu jest po prostu zarabiana.
You can hire an expert who is an expert of memorialization if you want to memorialize something.
Można wynająć eksperta, który jest ekspertem od upamiętnienia, albo eksperta z dziedziny
You can even hire the expert of reburial, and you pay the expert by the hour, and then
He will rebury by the hour.
he will witness or he knows of the past regime.
retrybucji i to są osoby, które rzeczywiście są wynajmowane jak wszyscy inni prawnicy i pomagają nam w rozliczeniu się z dawnymi reżimami.
And another remark I would like to make, which I forgot to mention, that one of the co-founders of that International Foundation to investigate the crimes of communism is somebody called Daniel von Stauffenberg,
Kolejna rzecz. Jednym z współzałożycieli Fundacji do Badania Zbrodni Komunizmu był Damian von Stauffenberg, bynajmniej nie osoba zaangażowana w komunizm i
who had nothing to do with communism or Central and Eastern Europe, but appropriately he happens to be a relative of Graf Stauffenberg, the famous
w Europę Środkowo-Wschodnią, ale jest to krewny hrabiego von Stauffenberga, który był członkiem ruchu oporu względem Hitlera i który został skazany na śmierć i zabity.
member of the anti-Hitler resistance who was executed. So the IPRI is person in this way, organization to the issues the organization is dealing with.
Także
There is an appropriate bridge created between the crimes of the Nazis and the crimes of communism, resistance against Nazis and resistance against communism.
jest to organizacja, która tworzy odpowiedni pomost pomiędzy zbrodniami faszyzmu a komunizmu i upamiętnia ruch oporu przeciwko faszystom i przeciwko komunistom.
Thank you. I apologize. Thank you very much.
Dziękuję i przepraszam, że muszę się pożegnać. Dziękuję bardzo. Teraz Ewa.